Opowiada o ostatnich 12 godzinach życia Chrystusa, a jej rozpamiętywanie jest nieodłącznym elementem przygotowania do Wielkanocy. Pasja, bo o niej mowa, stała się inspiracją dla wielu twórców. Od lat spektakle pasyjne wystawiane są również w gminie Gietrzwałd.
W tym roku pasja będzie troszeczkę inna. Chcemy tutaj pokazać głównie symbol zdrady, to, że wszyscy jesteśmy w jakiś sposób Judaszami, czy jesteśmy wierzący, czy niewierzący, zdradzamy swoje wartości.
W spektaklu wzięły udział dzieci i młodzież ze szkół w Gietrzwałdzie i Biesalu oraz wokaliści pracowni piosenki i perkusiści z Gietrzwałdzkiego Centrum Kulturalno-Bibliotecznego.
Moja mama została zapytana, czy chcę dołączyć do spektaklu i zgodziłem się. Nauczenie się tekstu było takie najtrudniejsze.
Nauczenie się mówienia takim kpiącym głosem było mi bardzo trudno się do tego przyzwyczaić. Chcieliśmy pokazać to, że ważne jest to, żeby nigdy się nie poddawać na tym, w co wierzymy i żeby trzymać się tego, o czym my myślimy.
Przygotowania do spektaklu rozpoczęły się kilka tygodni wcześniej. Były też okazją do zgłębienia tematu męki pańskiej i rozmów.
Sama pasja jest trudna do zrozumienia. Dzieci występują w wieku od piątej klasy szkoły podstawowej do ósmej, a nawet do pierwszej liceum. Część rozumie, część nie rozumie. Każdą scenę trzeba wytłumaczyć, trzeba wytłumaczyć cały sens. My mamy dużo takich symboli, więc też trzeba było wytłumaczyć im symbole, ale myślę, że dadzą radę i wszystko rozumieją.
Spektakle pasyjne stały się już gietrzwałdzką tradycją.
To już jest tak ważne wydarzenie, oczekiwane, że sobie w ogóle nie wyobrażam tego okresu przedświątecznego bez spektaklu pasyjnego. Dzięki Alicji Kucharzewskiej-Samko, jej zespołowi, uczniom będziemy mogli doświadczyć niezwykłego spektaklu, wydarzenia, które wpisuje się w naszą chrześcijańską tradycję.
Widowisko łączy nie tylko grę aktorską i muzykę, ale również grę świateł. Co roku przyciąga na widownię nie tylko mieszkańców Gietrzwałdu.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.